Fajne to jest. Można sobie... Co ci przypomina?
No, organy myśliborskie, bo jednak taka skała podobna jak tam.
Myśliborskie, tak. A
Warto tam też przejechać i zobaczyć.
w lewym górnym rogu będziecie mieli organy myśliborskie i wielisławskie też, tak? Tylko że one nie są podobne do wielisławskich, bardziej do myśliborskich, tak? I też tak samo.
Znaczy to w ogóle są niby formacje bardziej tamte wulkaniczne, tak?
Tak, tylko że chodzi mi po prostu o miejsce tutaj, nie?
Ale tak.
Że jest też takie miejsce do wypoczynku pod taką właśnie skałą.
Skałą.
<laughs>
Tyle tylko, że mówię, no na pewno jeżeli chodzi o strukturę tych skał, to są zupełnie inne. Tu są piaskowce, tam są jakieś bardziej wulkaniczne formy.
Tak, skała wulkaniczna. <laughs>
<laughs>
Korzystając z okazji, chcielibyśmy pozdrowić przemiłych wykładowców, podróżników, badaczy ze Szczecina, których mieliśmy okazję poznać w Milówce.
Rzeczka tu pięknie płynie, zaraz przy polanie.
Tak, ale właśnie, a z tyłu za nami, jak widzicie, Czerwona Skała.
W tle
Dojechaliśmy. Zobaczcie, jak jest blisko głównej drogi jadącej właśnie na Golińsk, prowadzącej.
do Czech.
Tam w prawą stronę macie na Golińsk, w lewo na Mieroszów. To jest widoczne z głównej drogi, także jak będziecie tutaj przejeżdżać tędy, to no warto przyjechać, popatrzeć, posiedzieć sobie pod taką skałą.
Warto się zatrzymać.
Zobaczcie, no piękna, duża, wysoka skała. Zaraz przeczytamy wam trochę kawałek, tak, informacji na ten temat.
Jej historię może coś.
Super.
Myślę, że w ogóle to miejsce chyba jest coraz bardziej popularne, bo to jest stosunkowo niedawno zrobione.
Otwarte teraz, no.
Tak, więc przez to, że tak ładnie odnowili, że te ławki, te tablice informacyjne, to trochę bardziej zaczęło się rzucać w oczy.
No co, to jest takie...
Wapienne trochę chyba, nie? Zaraz przeczytamy, może coś jest napisane o tym.
Jakieś takie szczeliny są. Coś jak piaskowiec chyba.
No właśnie, może piaskowe.
Zaraz zobaczymy, ale... No coś fajnego. Jest naprawdę wielka, wielka ściana.
Ale zobacz na to drzewo na szczycie. Teraz nie wiem, czy widać będzie kamerą. Się trzyma na samym koniuszku.
No. To jest jakaś sosna chyba też.
A nie, sosna chyba, no.
Ale to jest wielkie.
Taka struktura różna, różnista.
No. No i zobaczymy, co to jest napisane. Tu jesteś, Dolina Ścinawki. Jest to rzeka Ścinawka.
W ścianie odsłonięcia prezentują się unikatowo zachowane osady rzeczne powstałe w Dolnym Permie. Wprawny obserwator może rozpoznać historię zapisaną w osadach rzeki, która płynęła ponad 250 milionów lat temu. Utwory osadzone przez rzekę nazywane są aluwiami. Skały w odsłonięciu zaliczane są do jednostki litostratygraficznej określanej jako ogniwo zlepieńców z Mieroszowa z formacji z Radkowa. W odsłonięciu możemy rozpoznać różne odmiany skał klastycznych, od mułowców przez piaskowce i piaskowce zlepieńcowate po zlepieńce.
Wiesz?
No i tutaj możemy jeszcze zaobserwować właśnie strukturę, która właśnie fajnie jest przedstawiona na zdjęciach. Takie cztery jakby etapy tych skał. I jest tutaj też zapisane, że uwagę zwracają osady powodziowe. Są to fale piaskowe będące dużymi formami o asymetrycznym przekroju. Szczególnie ciekawe są też widoczne w odsłonięciu osady koluwium osuwiskowego utworzonego przez zlepieńce i piaskowce z wymieszanych oraz zdeformowanych osadów Doliny Rzecznej.
No wychodzi na to po prostu, że to są różne...
Że jesteśmy w dnie doliny, tak? Która była kiedyś zalana.
Tak, tak, tak. A czy widać to, prawda?
No.
Tutaj na tym, te takie różne jakby te struktury, takie pułapy jakby, nie?
Struktury takie.
No tutaj to jest właśnie fajnie pokazane, o właśnie tutaj, gdzie mamy pod samą praktycznie, pod samymi korzeniami na samej górze, no to to jest kopalne koryto jakieś, tak?
To mokre stożki napływowe.
Tam. Dalej mamy nasyp śródkorytowy, więc to jest właśnie tutaj no te formy takie pod spodem, tak?
Są to osady rzeczne zespołu.
Zaraz.
W tych nasypach śródkorytowych występują m.in. relikty poziomów glebowych, czyli tu już jakaś, no nie wiem, gleby były też, tak? Trochę ja z tego rozumiem. Struktury korytowe, rynny erozyjne.
Ja nic z tego nie rozumiem. <laughs> Ale rozumiem, że... Ale nie potrafię tego sobie wyobrazić, że to tak kiedyś wysoko woda płynęła, nie?
To kiedyś było zakryte na pewno bardziej.
To musiało tak wyżłobić chyba, nie? Czy co? Ale to jest niemożliwe, bo zobaczcie, jak to jest płasko tam.
Znaczy, no musimy wziąć pod uwagę, że to jest 250 milionów lat temu.
No, ale zobacz, jak to jest przecież płasko, to ja nie wiem, jak to...
Tak się zastanawiam, czy my teraz jakiś głupot nie mówimy, bo może ktoś, kto się bardzo dobrze zna na tych <laughs> skałach, będzie miał jakieś inne zdanie.
Znaczy my tylko czytamy to, co jest napisane tutaj na tej tablicy informacyjnej. Broń Boże się nie mądrzymy. <laughs>
Tak, nie mamy wiedzy jakiejś na temat skał dobrej.
Tak. No tak czy siak jest to faktycznie, no widać jakieś takie struktury są, tak? Tutaj jest jakieś jaśniejsze, tu jest ciemniejsze. No także
Niektóre bardziej gładkie, niektóre pofałdowane.
obsypuje się leciutko. Tutaj są jakieś, nie wiem, czy to jest coś... Nie mam pojęcia, co to może być.
Ale ciekawie wygląda.
No jesteśmy już prawie na szczycie. O jejku, ciężko się idzie. No ale z góry też robi wrażenie. O cholera.
Ślisko. Jestem.
No dobra. No jest, efekt jest. A my jeszcze pokażemy hotel dla pszczół.
Eko-hotel dla pszczół. Dzikich, dla biedronek, trzmieli.
Niedaleko. Zobaczcie, wszystko w kierunku właśnie naszych południowych sąsiadów, czyli w stronę Golińska, tak?
Tak.
Mamy tutaj ekohotele dla owadów, bardzo pożyteczne domki, gdzie <laughs> mogą swoje właśnie mieszkanka mieć owady dziko żyjące, zarówno trzmiele, pszczoły dzikie, jakieś biedronki. Czym są hotele dla owadów? To są specjalne konstrukcje zbudowane z naturalnych materiałów, z drewna, gliny, słomy, tyczek bambusowych, patyków, suchych liści, pokruszonych cegieł, glinianych doniczek i innych. Dobór materiałów podyktowany jest gatunkiem owadów, jakie chcemy zaprosić do hotelu. Mamy nadzieję, że podobało Wam się nagranie, że pokazaliśmy kilka ciekawych miejsc, rozwiązań też ekologicznych.
I że się rozgrzaliście.
Tak, w tych promieniach słońca pięknych, co nam dzisiaj świecą, mimo że już jesień późna.
<laughs> A wy macie zimę?
<laughs>
<laughs> My jeszcze nie.
No i co tutaj? No, zachęcamy właśnie na wiosnę do budowania hoteli, takich ekohoteli u siebie na ogródkach działkowych. Dbajmy o nasze owady i podziwiajmy przyrodę wokół nas.
I nie dotykajmy paluchami.
<laughs>
<laughs> Zatrzymajcie się, hej, cześć.
Pa.